Z Ewangelii według świętego Mateusza. Uczniowie, podszedłszy, zapytali Jezusa: dlaczego mówisz do nich w przypowieściach? On odpowiadając, rzekł im: wam dane jest poznać tajemnicę Królestwa Niebieskiego, a im nie jest dane. Bo kto przyjmuje, temu jeszcze dadzą i w nadmiarze mieć będzie. A kto nie przyjmuje, nawet to, co ma, zabiorą mu. Mówię do nich w przypowieściach, dlatego że patrząc nie widzą, a słuchając nie słyszą, ani nie pojmują. Spełnia się na nich to, co mówi proroctwo Izajasza. Słuchem słuchać będziecie, a nie pojmiecie, i patrząc patrzeć będziecie, a nie zobaczycie. Otępiało bowiem serce tego ludu, z oporem słuchali uszami, a oczy swe przymknęli, by przypadkiem nie zobaczyć oczami, a uszami nie usłyszeć, a sercem nie pojąć i nie nawrócić się, a uzdrowiłbym ich. Szczęśliwe wasze oczy, że widzą, wasze uszy, że słyszą. Bo zapewniam was, że wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło zobaczyć, na co wy patrzycie, a nie zobaczyli, i usłyszeć, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. To już jest dobrze znana stara zasada, <clears throat> że nie wystarczy patrzeć, żeby zobaczyć, nie wystarczy słuchać, żeby usłyszeć. Myślę, że w dużym stopniu do tej zasady, do tej prawdy odnosi się ta dzisiejsza Ewangelia. Te wyjaśnienia, które Jezus dał swoim uczniom, kiedy oni no może byli trochę, nie wiem, zdziwieni, zaskoczeni, <clears throat> że Jezus mówi do ludzi w przypowieściach, a kiedy z nimi jest osobno, to wtedy jakoś mówi trochę inaczej, nie tylko w przypowieściach, wyjaśnia te przypowieści bardziej.
Tak, bo nie sądzę, żeby Jezus w ogóle nie komentował, nie rozwijał swoich przypowieści. Zresztą pamiętamy choćby kazanie na górze, które przecież było wygłoszone do szerokiego grona słuchających. To przecież tam nie ma tylko samych przypowieści, nie? Ale musiała być jakaś różnica. Musiał Jezus jakoś inaczej mówić do tłumów, a inaczej do nich, do apostołów, do swoich najbliższych uczniów, nie? Skoro oni go o to pytają. I ja myślę, że kluczem do zrozumienia tego jest właśnie to, że zupełnie inaczej my słuchamy kogoś, albo inaczej, jest nam łatwiej usłyszeć, słuchając kogoś, łatwiej jest nam naprawdę zobaczyć, co się dzieje, kiedy patrzymy na to, co robi ktoś bliski, jeżeli go kochamy. Tak, ja myślę, że to, co wyróżniało uczniów, tych, którzy dzisiaj Jezusa pytają o to wyjaśnienie tej różnicy w sposobie mówienia, to to, że oni mieli z Jezusem relację. Czyli można powiedzieć, kochali Go. Tak, znaczy oczywiście, że ta miłość nie wzięła się znikąd, nie? Ona się wzięła jednak z poznania Jezusa, czyli z tego, że jednak Jezus do nich mówił, ale właśnie oni mieli w sobie taką otwartość, dzięki której potrafili się zachwycić tym, co Jezus mówi. Ta otwartość była według mnie otwartością też na zmianę. Tak, bo mi się wydaje, że żeby pokochać Jezusa, to trzeba chcieć zmiany. Dlatego to, co na przykład cechowało apostołów, to świadomość tego, jak bardzo tej zmiany potrzebują. Tak, gdzieś u podstaw bliskiej, głębokiej więzi, relacji z Jezusem stoi właśnie ta świadomość. Jak to potocznie mówimy, popularnie mówimy, jak ja jestem grzeszny. Ale konkretnie chodzi tutaj o to, jak bardzo potrzebuję zmiany, jak wiele popełniam błędów. Nie? Pamiętamy, jak Jezus postanowił Piotra uczynić swoim takim właśnie bliskim uczniem, to i zrobił cud dla niego na jego oczach. To Piotr powiedział: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym.
I Jezus tego nie zanegował, ale absolutnie dla Jezusa, i to sobie Piotr uświadomił od razu w tym samym momencie, że dla Jezusa to nie stanowi żadnej przeszkody, wręcz przeciwnie. Właśnie tym bardziej Jezus chciał, żeby on był jego uczniem. Po pierwsze dlatego, że miał wiele do nauczenia się, a po drugie miał świadomość tego, że ma wiele do nauczenia się, czyli miał taką swoistą pokorę. Jezus miał największą trudność z dotarciem ze swoim nauczaniem, tak mi się wydaje, nie? Do ludzi, którzy byli przekonani, że oni są świetni, wszystko dobrze robią, nie grzeszą, nie są tacy jak tamci, nie? Grzesznicy i tak dalej. Tak, do tych Jezus miał największą trudność z dotarciem, tak, bo Jezus przychodzi nas zbawić, a konkretnie zbawić od grzechu, zbawić od tego wszystkiego, co nas między sobą dzieli i też tym samym jednocześnie dzieli nas z Bogiem. A tym czymś jest wszystko to, co nie jest miłością, wszystko to, co właśnie nie służy relacji. My niestety bardzo często mówimy sobie, no jak mamy jakieś nie najlepsze relacje z innymi, to oczywiście często tak mówimy, nie? Że tamci są winni. Ja jestem w porządku, ze mną nie? Jest mało takiego, jak to mówimy czasem też samokrytycyzmu, czyli nie chodzi oczywiście o to, żeby się nad sobą znęcać, nie? Z powodu swoich błędów, tylko chodzi o to, żeby widzieć swoje błędy. Tak, właśnie, bardzo często też problem z relacjami, czyli właśnie z bliskością z innymi, ale też z relacją z Bogiem, mają ci, którzy nie są otwarci na informację zwrotną. Kiedy ktoś im zwraca uwagę, że wiesz, może to czy tamto mógłbyś zmienić, że to czy takie postępowanie jest dla mnie trudne i tak dalej, nie? Że ono mnie boli, rani. Nie? To jeżeli mówimy, reagujemy w taki sposób, że co ty mi będziesz tutaj mnie pouczać, nie? To ty masz problem, no to wtedy całe to nauczanie Jezusowe jest nam tak naprawdę niepotrzebne. Więc nawet jeżeli my będziemy Go słuchać, to go nie usłyszymy. Jeżeli będziemy na Niego patrzeć, to nie zobaczymy, co On naprawdę robi, nie zobaczymy samego Jezusa. Tak, właśnie podstawą jest ta świadomość, jak bardzo potrzebuje zmiany. Niestety to takie potrzebne mówienie o naszej grzeszności, ono bardzo często przybiera, również u nas w Kościele, taką formę jakby takiego poniżania człowieka, takiego właśnie też wykorzystywane jest do budzenia poczucia winy. Widzisz, to Jezus przez to umarł na krzyżu, bo ty taki jesteś i tak dalej. Nie? No nie, Jezus też zwraca nam uwagę, czy bardzo często, czy jest to istotny element Jego nauczania, zwraca nam uwagę na błędy naszego postępowania, czyli na nasze grzechy, ale nigdy nie po to, żeby nas obciążać tym jakoś, żeby nas obwiniać, tylko żeby nam pokazać, że jeżeli się zmienimy, to będziemy szczęśliwsi, nie? Żeby nam pokazać, że się pogubiliśmy. I jeżeli odnajdziemy właściwą drogę, a tą drogą jest miłość, ta miłość, której On nas uczy, nie? Którą nam pokazuje swoim postępowaniem, to nasze życie i ludzi też wokół nas, nie? Zmieni się na korzyść, na lepsze. Po prostu po to Jezus nam pokazuje nasze grzechy, a nie po to, żebyśmy się z tym źle czuli. Owszem, naturalną rzeczą jest, nie, że kiedy sobie uświadamiamy nasze grzechy, to rodzi się w nas żal. Ale nawet i on nie jest potrzebny. Żal w sensie uczucie żalu. Tak, żal, odczucie żalu wcale nie jest potrzebne do tego, żeby przyjąć Jezusa, żeby przyjąć Jego nauczanie. I spieszę tu z wyjaśnieniem, że ten warunek dobrej spowiedzi, jakim jest żal za grzechy, wcale nie oznacza uczucia żalu. Tak, uczucie żalu jest pomocne. Tak, jeśli czujemy żal, to pewnie to uczucie żalu jeszcze bardziej nas będzie mobilizować do zmiany, do reformy życia, czyli nawrócenia też, o którym Jezus zresztą w dzisiejszej Ewangelii mówi. Natomiast ten żal, o który chodzi w sakramencie pojednania, żeby ten sakrament pojednania był owocny w naszym życiu, to jest po prostu takie uznanie, że gdybym mógł cofnąć czas, to bym tego nie zrobił, nie chciałbym już więcej tak postępować, o, nie? Czyli po prostu świadomość błędu, inaczej, tak można powiedzieć, nie? Świadomość popełnionego błędu, czyli grzechu. Tak, i właśnie to jest ten problem, to jest ta trudność, nie? Z którą się spotykamy. I dlatego Jezus jakby nie mógł, znaczy mógł, a może inaczej, może powiedzmy o apostołach, nie? Dlatego Jezus mógł apostołom mówić więcej, mógł, jego nauczanie było dla nich jaśniejsze, o właśnie. Dlatego, że oni chcieli zmiany, chcieli reformy, chcieli nauczyć się kochać właśnie, a nie słuchali Jezusa tylko po to, żeby ocenić, nie? Czy teraz On mówi zgodnie z prawem, zgodnie, tak jak inni rabini, nauczyciele, czy też mówi inaczej. Tak, zobaczmy, jak często my dzisiaj, nie, się wzajemnie słuchamy w Kościele. Nie zastanawiamy się często, znaczy tak jest moja obserwacja, nie, że często nie zastanawiamy się, czy to, co ktoś do mnie mówi, to, co mówi ten ksiądz na homilii, czy ja mówię, nie, w komentarzu, nie zastanawiamy się, czy to ma taką treść, czy ta treść może wpłynąć pozytywnie na moje życie, na moje relacje przede wszystkim. Czy budzi we mnie miłość, nie? Tylko raczej, mówię, zastanawiamy się często, mówię, nie mówię, że zawsze, nie mówię, że każdy tak ma absolutnie, nie? Tylko mówię, że jest takie zjawisko, nie? Wcale nie rzadkie, że raczej się zastanawiamy, no, czy ten ksiądz mówi zgodnie de facto z moją wiedzą. Nie? A ta wiedza jest zwykle niepełna, <laughs> nie? No bo któż z nas ma pełną wiedzę? Ja nie mam pełnej wiedzy, nie, na temat naszej wiary. Tak, staram się zawsze weryfikować, nie? I wszystko mówić w zgodzie z oficjalnym nauczaniem Kościoła, nie? Ale ważniejsze dla mnie jest to, żeby mówić w taki sposób, Przekazywać te rzeczy, nie, które faktycznie pomagają nam naśladować Chrystusa. Dlatego też nauczanie Kościoła się zmienia, bo my ciągle odkrywamy to, że jeśli będziemy nauczać w inny sposób, to to bardziej pomoże. A poza tym też ciągle odkrywamy samego Chrystusa. Coraz lepiej Go poznajemy, coraz lepiej rozumiemy Ewangelię, odczytujemy ją coraz pełniej. Dzięki Duchowi Świętemu, którego Jezus nam obiecał i którego dał właśnie po to, żeby Duch Święty nas wszystkiego uczył i czynił w nas zmianę, której wszyscy potrzebujemy.